Objawił się płomień nadziei, rozpalił nam spowity mrokiem.
Koncert By Świat Usłyszał odbywa się piąty raz w Ostródzie. Jest to koncert muzyki chrześcijańskiej. W tym roku, jak również w poprzednich trzech edycjach, był poprzedzony warsztatami muzycznymi.
Mhm. Mhm.
Na scenie jest zespół Gospel Rain, ale również uczestnicy warsztatów, również chór dziecięcy, który brał udział w warsztatach. Łącznie myślę, że jakieś sto pięćdziesiąt osób na scenie.
Mhm.
Również w tym roku rozpoczęliśmy takim koncertem Przed Gwiazdą. Byli to ostródzcy wokaliści, młodzi ludzie, nastolatkowie, którzy wystąpili też w swoich autorskich piosenkach, ale też w piosenkach napisanych specjalnie na tę okazję.
Mhm.
Nie chodzi o to, żeby świat o nas usłyszał, o tym, co my robimy, tylko tak naprawdę ważny jest przekaz.
Mhm.
My chcemy przekazać Ewangelię o Panu Jezusie i te piosenki myślę, że są świetnym nośnikiem.
Mhm.
Nie dość, że, mm, nie dość, że dobrze się je słucha, że jest to muzyka rozrywkowa, no to, no to przekaz jest właśnie ewangeliczny.
Mhm.
W tym roku mieliśmy bardzo duże zainteresowanie warsztatami. Zapisało się na warsztaty muzyczne pięćdziesiąt trzy osoby.
Mhm.
Bardzo dużo osób też zgłosiło się, żeby nam pomóc i, i materialnie też sponsorzy, ale bardzo dużo, i to też bardzo buduje, przyszło młodzieży, która chce, chciała pomóc organizacyjnie.
Mhm.
Naprawdę mamy takich wolontariuszy, jak chyba nie, nikt się nie może powstydzić. Mam wrażenie też, że, że impreza tak jakby wrosła już, idąc na przykład do Urzędu Miasta czy gdziekolwiek, już nie muszę tłumaczyć, co to jest. Wszyscy, a to by świat usłyszał, już wszystko wiadomo.
Mhm.
Warto też wspomnieć, że na scenie dzisiaj zaprezentował się support. Byli to ostródzcy wokaliści, młodzi, młode talenty, ludzie z liceów, gimnazjów ostródzkich. Byli to Kacper Kwiatkowski i Dominik Wagner, którzy sami napisali specjalnie na tę okazję swoje piosenki. Zaprezentował się też Amelia Czapla, Weronika Kuc, Ola Farasiewicz w piosence D J-a Johnny Bravo, znanego Ostródzianom. Również Alicja Buńka, Julia Cichocka, Magdalena Bagińska i Julia Paszkowska wystąpiły dzisiaj.
Niewidomym wzrok, wolność tym, co w pętach są. Uciśnionym głos przywraca on dobry Bóg. Tych, co szukają wciąż do ziemi zgiętych przez strach, odrzuconych przez świat, ochrania on dobry Bóg. Czy może matka wyrzec się dziecka swego?